Jestem znowu. Dzisiaj tragiczny dzień. Mało spałem. Rano alarm, kurczę. Yy, burza jak, jak jasny piorun. No, trzaskało konkretnie i, i trzeba było wstać yy, z rańca, skoro świt, więc spałem, nie wiem, z pięć godzin może, także nie, nie byłem wypoczęty, ale zagryzłem zęby, bo plan musiał być wykonany na, na dzisiaj. I tak i tak jeszcze trochę podłubię. E, więc no, te skosy to już widzieliśmy i teraz już jest druga strona. Jeszcze nie ma taśm, e, jeszcze nie ma zaszpachlowanych dziurek, ale też jest gładko. Jeszcze tylko obróbkę trzeba zrobić. E, tutaj, czyli ładnie wyrównać do rantu. To, co zostało tutaj, o, tutaj jest taki rant, to trzeba ładnie wszystko zlicować, wyrównać z tą, z tą belą. Tam, tam zrobiłem, bo tam yy, miałem siłę, a dzisiaj nie mam sił. Tutaj też do obcięcia pójdzie to wyżynarą, wszystko ładnie do równego. Z puszkami to się napierniczyłem, ale puszki są. Z przeciąganiem peszli do puszek to był hardcore totalny. Bo w, w ogóle temperatura dzisiaj skacze jak popieprzona. I tak gryząca wełna wbija się. Człowiek spocony to jeszcze potęguje to wszystko razy dziesięć. Może trochę przesadzam, ale naprawdę potęguje te, te, te swędzenie straszliwie. Z tej strony też już jest zrobione, to wszystko się trzyma. Pucha jest, trzyma się. Już tutaj ściągnąłem nadmiar peszla, bo to już zostaje tylko sobie ładnie podocinać. Tak na dwa centymetry się robi. dwa trzy centymetry. No, przesadziłem tutaj gdzieś z, z piątką jest. Myślę, no ale gdzieś z tyle, żeby mieć możliwość ruchu jakiegoś w puszce, coś takiego. Yy, poopisywałem na nowo, bo już tamte, yy, tamte opisy się spierniczyły od przeciągania, harmoszki się porobiły, więc sofa powrót, to tutaj mamy yy, do tamtego przewodu, tu będzie lampa, więc to będzie jedno sterowanie z tej strony, włącznik, będzie się światło tutaj paliło. E, lub też jak będę wyżej, to będę sobie też włączał tutaj. O. Hyc i już będzie wyłączone, żeby nie wstawać, nawet ręką tam nie zawijać, bo to bez sensu, się szkoda się męczyć. Akurat ten odcinek był krótki, to sobie można było y, pozwolić na taką małą, małą frajdę sterowania z dwóch stron. Oczywiście tam będzie potencjometr, taki jak tutaj, też żeby sobie regulować, jak będę leżał wyżej, o, lampeczką.
Mało, więcej, zależy jaki klimacik nad wyrem. A tutaj będzie po prostu, jak zapomnę wyłączyć yy, tutaj te lampy, to żeby tam już nie przeskakiwać przez wyrob, przez sofę, przez wszystko, no to sobie z lewej strony zrobię po prostu samo wyłączanie, bo to tylko z jednej strony może być potencjometr. Yy, no i, i, i to będzie jed, je, tutaj będzie wyłączanie sofy. Zaraz, co my tutaj dalej mamy? Lampę nad kominem. A to lampę nad kominem to będzie drugi, yy, najprawdopodobniej się zastanowię jeszcze, tutaj druga sekcja. Yy, lampy nad kominem to jest ta strefa tutaj, co pokazuję palcem, i tutaj będzie ostatni, trzeci potencjometr. Będą trzy, nie, dwa, dwa potencjometry, jeden włącznik zwykły, drugi będzie na, to jest druga linia lamp. Yy, tu jest powrót. Zaraz, zaraz. Coś mi cholera. Coś mi się nie podoba. No, muszę jeszcze sobie posprawdzać, bo coś mi chyba jeden przewód uciekł. Zaraz zobaczymy. Zasilanie bazy. O, dobrze skontrolowałem. Gdzieś chyba jeszcze jednego przewodu brakuje. Hmm. Ale to się nie ma co przejmować, ja zaraz tutaj sobie podejrzę. W każdym bądź razie. No, to, to do kontroli idzie. Tutaj halogeny komin to jest ta strefa. Tutaj ten komin, podświetlenie komina. To, co kiedyś pokazywałem, powrót lustro weneckie. To sterowanie tutaj yy, będzie tylko wyłącznik, włącznik do lamp w, ta, w tamtym miejscu. Tutaj yy, nad, nad lustrem. Yy, mostek. No to mostek to jest zasilający przewód, który idzie tam z tyłu. Yy, lampy, lampy kuchnia. Lampy kuchnia to, to jest do, do zasilania lamp w kuchni. I to jest powrót do ściemniacza do kuchni. Yy, tak. Nie, tu będzie, tu nie będzie ściemniacz, bo ściemniacz sobie przerzucę w tamtą stronę. Tam będzie. Tu będzie włącznik tylko. Więc to jest takie, ale najważniejsze, że wiadomo, o co chodzi. I, i to tak to mniej więcej wygląda. Tu jeszcze trzeba, to jest domofon. Tutaj muszę gipsem budowlanym zrobić, że to ładnie zastygło. Później sru tutaj obetnę, do, do, dotnę tyle, ile potrzeba. Wziąłem większe zapasy, bo, bo nie wiedziałem, jak tutaj przejdą te przewody.
Troszeczkę przesadziłem może z nadmiarem, ale lepiej więcej niż mniej, bo wtedy się problemy zaczynają. A tam złotówka w tą czy w tamtą, to wszystko wliczone jest w koszta. No, także tutaj z gipsik budowlanych, sru i domofon już można wstępnie zakładać, ale już miejsce do, docelowe. Yy, Tutaj, a tam jeszcze trzeba będzie podrzeźbić, dołożyć belkę taką do, do paneli. Tutaj już jest za-, zamaskowany kanał H D M I, jak widać. No i tak pomału, pomału zaczyna się wszystko zakrywać. Ale tu muszę to skontrolować, główienko. A coś tu mi się nie podoba. No. Główieneczko. No to, to co to jest? To sobie muszę przeanalizować, kurde. Aha, to jest mostek. Nieopisany, bo za krótki. Trochę krótko mi się zrobiło, ale to, to wystarczy. Tu gdzieś zasilanie główne jest, to od razu tu kocha pójdzie. I od kochy pójdą, ta, ca-, ta cała reszta pójdzie do kostki tam do, do końca. Więc to się wszystko zmieści ładnie i nie ma problemu. Muszę skontrolować, co z tą linią jedną. Gdzie jesteś, linią? Dobra, nic. Na razie na dzisiaj koniec. Koniec filmowania, roboty jeszcze trochę zostało. Przede wszystkim skontrolować trzeba, żeby nie zapomnieć. No, także na razie, do zobaczenia, do usłyszenia i do jutra.